Z Kości szybka wrzutka. Dziś pograliśmy sobie w trekking przez historię, czyli nowość od wydawnictwa Rebel. Prościutką, ale naprawdę bardzo przyjemną gierkę, w której to mamy 3 dni na to, żeby za pomocą wehikułu czasu podróżować po historii i odwiedzać różne miejsca. A wszystko to przekłada się na prostą mechanikę, gdzie będziemy sobie co rundę dobierać kartę z tych tutaj wystawionych lub z deku. Przy czym jeśli bierzemy z tych wystawionych, to dostajemy bonus, który znajduje się na dole. Mamy takie tu cztery rodzaje symboli, które będą nam dawały właśnie punkciki na naszej karcie podróży. Będziemy mogli zdobyć także kryształy, czy takie W, które jest tutaj jokerkiem. Jeśli wybiorę sobie kartę stąd, no to nie dostaję żadnych bonusów, ale może ona czasem tu tyłek uratować. Możemy wziąć też kartę naszego przodka, która daje nam jokera i uzupełnia karty. A o co chodzi z tym zbieraniem kart? Ano o to, że musimy zbierać sobie karty w sposób narastający. Jeśli nie mogę już zebrać żadnej karty, nie mogę położyć starszej karty niż ta, bo powiedzmy wszystkie są poniżej 1801 roku, no to tę wycieczkę muszę zakończyć. No chyba że właśnie sobie położę przodka tutaj, to będę mógł ją jakby sobie przedłużyć. Jeśli nie chcę, także mogę już moją podróż zakończyć. Taką paczuszkę kart odkładam sobie gdzieś na bok i będzie to o tyle istotne, że na koniec gry każdą podróż będziemy punktować. W zależności ile kart jest w podróży, no to różną liczbę punktów dostaniemy. Oprócz tego te symbole, które na bieżąco zdobywamy, to w formie takich plastikowych żetonów będziemy sobie wykładać na naszej karcie podróży od góry do dołu. I jeśli mamy na przykład tu utworzoną całą linię, to dostaniemy 2 punkty. Tutaj jeśli zakryję ten symbol, no to dostanę 2 punkty. Tu za całą linię mam 11. Na początku mamy 4 takie karty podróży. Z tych 4 kart będziemy przez 3 rundy po jednej sobie wykładać i one oczywiście mają totalnie różne ustawienia ilości żetonów i tych punktów. W każdym razie, za każdym razem, kiedy kupujemy kartę, no to ona też nas kosztuje ileś czasu. No i tu będziemy się na tym liczniku takimi fajnymi zegarami przesuwać o tyle kroków, ile wskazuje karta. No chyba że mamy kryształki, które tu są pokazane. A każdy taki kryształek, oprócz tego, że na koniec gry to jeden punkt, może też posłużyć nam do tego, żeby zmniejszyć o godzinę kartę, przy czym nie może być to nigdy 0. No i o tyle, ile musimy się poruszyć, o tyle się poruszymy. Zawsze zaczyna osoba ostatnia, czyli może być tak, że jeśli daleko gdzieś polecieli nasi przeciwnicy, no to my nawet kilka kart jesteśmy w stanie sobie zgarnąć. Tak samo jeśli Jest żeton na żetonie, no to zawsze ten najwyższy sobie zaczyna. No i gramy każdą rundę o pełen obrót zegara. Jeśli uda nam się wylądować idealnie na 12, no to jeszcze zdobywamy sobie dodatkowo 3 punkty. I w zasadzie to tyle. Na bieżąco punkty z tej karty podróży, punkty za tak zwaną punktualność, na koniec za każdą wycieczkę punkciory, plus jeszcze punkty za kryształy. I tyle. No mega prosta gierka, ale naprawdę bardzo satysfakcjonująca. Fajne jest te kombinowanie, jak dobrać karty, jak dobrać te lata. Mamy ogólnie taki duży spis. Pierwszy, drugi, trzeci dzień i jakie w ogóle karty mogą nam się trafić, więc tu musimy naprawdę całkiem sporo pogłówkować, zastanowić się, czy chcemy zebrać więcej kart, czy jednak bardziej dopasować sobie te, powiedzmy, zasoby, żeby tu zrobić więcej punktów, ale też jednocześnie patrząc jeszcze na zegarek, tak żeby jak najwięcej móc w ogóle sobie kart tutaj zdobyć. Na mega plus jest to, że każda ta karta no, o czymś mówi i z tyłu mamy po prostu opis tej wycieczki. No i tu co mamy? Spacery przez ogród Newtona. No i możemy sobie przeczytać jakąś historyjkę. Ogólnie wydanie mega na plus. Fajne takie plastikowe żetoniki. Od razu mata w zestawie. No wszystko tu naprawdę całkiem nieźle wykonane, a gierka też w dobrej cenie. Także jeśli lubicie proste gierki, gierki typu Canvas, czy inne takie fajne, prościutkie tytuliki, które naprawdę nieźle wyglądają, no to trekking przez historię powinien Was zainteresować. Dzięki za uwagę i do zobaczenia. Cześć.